Witam w kolejnym odcinku. Znajduję się dzisiaj wspólnie z Pawłem oraz Bogdanem na zalewie Szymanowice w Klimontowie. Jest to zbiornik bardzo charakterystyczny. Widać tutaj, będziemy trenować dzisiaj na płytach. Oczywiście przywiązaliśmy nasze kosze linami. Jest to nasz wyjazd treningowy. Tak naprawdę dzisiaj mamy drugi dzień treningu. Parę rzeczy już mamy wypracowanych i chodzi o to, że w najbliższym czasie mają się rozgrywać tutaj eliminacje do Grand Prix Polski. No i mamy nadzieję, że uda nam się wypracować coś ciekawego, żeby skutecznie łowić ryby, które tutaj występują. Przyłowem są karpie, natomiast wynik głównie buduje się tutaj leszczami bardzo pokaźnych rozmiarów, dochodzących do 2 kg. Jeśli jesteś ciekawy, jak łowimy leszcze na method feeder, to zapraszam Cię na ten odcinek. Właśnie przygotowujemy sobie towar. Dzisiaj mamy drugi dzień treningu. Wczorajszego dnia również tutaj trenowaliśmy i wyeliminowaliśmy już parę rzeczy, bo wspólnie z naszą drużyną trenowaliśmy na łowisku właśnie w Szymanowicach i widzieliśmy pewne zależności. I to, co teraz zaprezentuję, to jest to, co nam pozostaje praktycznie do łowienia na zawody, z uwzględnieniem jeszcze dwóch rzeczy, które testuje dzisiaj Paweł i Boguś. A ja będę się skupiał właśnie na tym, żeby już przepracować bardzo mocno to, co będziemy, wydaje nam się, używać podczas zawodów. Oczywiście, jeżeli zagra to, co Boguś i Paweł jeszcze testują, to dołożymy do tego, coś jeszcze zmodyfikujemy, ale na ten moment to jest najlepsza opcja, która nam się sprawdzała. Wykorzystamy dzisiaj do mojego łowienia dwa rodzaje peletów. Pelet bardzo szybko pracujący, taki, który w wodzie się rozpada bardzo szybko. Jest to pelet z klubowej serii, w czarnym kolorze 2 mm pelet. Natomiast dodamy do tego jeszcze drugą część peletu Carp Complex. Jest to pelet, który w wodzie bardzo długo pracuje. Pelet, który pozostaje w wodzie przez wiele godzin i te ziarenka się nie rozpuszczają. Zadaniem tego peletu jest przede wszystkim utrzymywać nam ryby w miejscu, które wybraliśmy do łowienia. Jeżeli chodzi o rozrabianie, Peletu Carp Complex. Z racji tego, że jest to pelet, który bardzo długo pracuje, ten pelet zalewamy wodą i czekamy 40 minut, aż wpije wodę w swoją strukturę i to wszystko. Teraz ja ten pelet sobie zalałem. O, jest cały zalany wodą i odstawiam go. Natomiast jeżeli chodzi o pelet z klubowej serii, jest to pelet, który bardzo szybko pracuje w wodzie. I tego peletu taką samą ilość sobie przygotuję, tylko że ten pelet namaczamy obficie wodą i pozostawiamy również na około 30 minut, żeby właściwie był dowilżony. Za chwilkę ja go sobie jeszcze raz przemieszam i widzimy teraz, że mamy dwa zupełnie inne pelety. Jeden długo pracujący, utrzymujący ryby w łowisku i pelet szybko pracujący. Gdybym ten pelet z serii klubowej zalał wodą, tak jak Carp Complex, on by się po prostu tutaj rozpuścił i zrobiłoby się błoto. W ten sposób rozróżniamy, czy pelet jest długo pracujący w wodzie, czy pelet jest szybko pracujący i trzeba łączyć te dwa pelety ze sobą. Jeżeli chodzi o zanętę, jest to zanęta z nowej serii, która pojawi się w 2025 roku. Jest to zanęta z serii Grand Prix. Tutaj będziemy mieli prawdopodobnie trzy zanęty. Na ten moment cały czas testujemy taką mieszankę jasną. Tutaj mamy pojedyncze drobinki peletów. Mamy też odrobinkę mączki rybnej. Jest tutaj bardzo dużo składników uwzględnionych z feedera klasycznego, z takich spożywczych rzeczy. Jest to zanęta, która jest przeznaczona do łowienia na method feeder, na łowiskach PZW, na łowiskach takich, gdzie musimy łowić wiele gatunków ryb. Płocie, leszcze, karasie, karpie, czyli no, tak jak sama nazwa wskazuje, seria Grand Prix będzie po to, aby używać mączek rybnych do zanęt. Natomiast tutaj jest to wszystko tak odpowiednio dobrane, że spokojnie na wodzie PZW dobrze sobie ta zanęta radzi i te mączki są wyczuwalne, ale w taki delikatny sposób. Ta zanęta jest nieco grubsza, po to, aby między innymi można było na method feeder łowić właśnie tylko i wyłącznie tą zanętą. Ona ma już, tak jak wspominałem, pojedyncze drobinki peletów, grubszą frakcję, po to, aby nie trzeba było już dodawać peletu 2mm podczas łowienia. Natomiast oczywiście, jeżeli ten pelet będzie potrzebny, to tak jak dzisiaj, my sobie ten pelet też przygotowaliśmy, żeby łączyć z tą zanętą. Natomiast łowiąc leszcze, karasie, często wystarczy łowić czystą zanętą bez dodatku peletu.
Na dzisiejsze łowienie dzisiaj sobie przyszykowałem dwie mieszanki. Jest to Dynamic Corn z zanętą Prestige Sweet oraz Dynamic Corn z zanętą bardziej ostrą Spice'em. Myślę, że karasie dzisiaj będę chciał coś odłowić. Zobaczę, czy są. Do tego oczywiście robaczki i kukurydzy dodałem. No i w sumie możemy zaczynać pomalutku nasze łowienie. Dzisiaj Bartek łowi mieszanką przygotowaną na leszcze, a ja dzisiaj Spice'em spróbuję tutaj się dobrać do tych karasi, co tu są, i zobaczyć, jakie duże one tu są. Zobaczymy, może się uda. <clears throat> Będziemy łowić gdzieś około 80 metra, a druga linia będzie gdzieś na 60, także zobaczymy.
No jak widzicie, Paweł zrobił dużo grubszą mieszankę na to łowienie dzisiaj. Ja będę łowił troszkę delikatniej. No i zobaczymy też właśnie tą opcję. Paweł poszedł taki ciemniejszy towar, ja w jaśniejszy.
No, z brązowym Spice'em spróbujemy na karasie jeszcze.
No, troszkę tak przyprawowo i no taka mała fanaberia jeszcze, ale czasami może na krótszej linii dobrze zadziałać.
No, zobaczymy. No zobaczymy na 60 metrze jedną, a drugą tak na 80, 90. Zobacz, może coś się zadzieje dzisiaj.
Jak widzicie, Paweł jest perfekcjonistą w przygotowaniu towaru. Zresztą w łowieniu również. Widać, jak to pięknie wszystko wygląda. Ma się ochotę to po prostu nawet samemu skosztować.
O, jest kukurydza, jeszcze domieliłem troszkę kukurydzy takiej.
No, pierwsza liga. Żeby to wszystko tylko pykło i będzie fajnie.
Oczywiście. <laughs> Mam nadzieję, że dzisiaj Bogdan jeszcze coś fajnie wymyśli i na zawodach będziemy łowić piękne leszcze i karpie.
Będziesz miał show.
<laughs> Tak jest.
Wyjdzie w planie. Na dzisiejsze łowienie przygotowałem sobie drobną zanętę Sweet Corna i do tego pelet 2 mm. Zobaczymy w porównaniu do Pawła mieszanek, które on tutaj ma na grubo, czy będzie miało to znaczenie, czy nie dla tych, powiedzmy, leszczy, bo na karpie to tak raczej się nie nastawiam, bardziej na leszcza.
Znaczy w ogóle po tych mieszankach już widać, jak się podzieliliśmy tym towarem. Paweł ma naprawdę bardzo gruby ten towar.
Dokładnie.
Boguś ma bardzo drobny, ten sweet corn to jest praktycznie czysta zanęta z pojedynczymi peletami będzie. A jeżeli chodzi o mnie, to ja mam grubą zanętę i też pojedyncze pelety, więc tutaj będziemy próbowali to znaleźć ten złoty środek. Czy one chcą grubiej, czy delikatniej, czy bardziej, żeby to pyliło, kurzyło.
Dokładnie.
No i to jest właśnie ważne przy łowieniu leszczy na wodzie PZW, żeby znaleźć odpowiednie rozwiązania. A feeder klasyczny i moje starty w Grand Prix Polski na pewno nam troszeczkę tutaj pomogą i I dopracujemy to, myślę, że będzie naprawdę dobrze.
Dokładnie.
Wiele lat łowienia na klasyka, myślę, że odpali dzisiaj na leszczach i na...
Wierzę w to. Przydaje się w metodzie przy takim łowieniu na pewno.
No tym bardziej, że tu jeździłeś na zawody i znasz wodę.
No, Grand Prix tutaj było nieraz, także wiemy, co misiaczki lubią najbardziej.
Dokładnie. Także bierzemy się za łowienie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie dzisiaj.
Jeżeli chodzi o gatunki, które najczęściej są tutaj łowione na zawodach i budują wynik, to jest to leszcz, który dochodzi do 2 i ponad 2 kg. Natomiast trafiają się, tak jak już wcześniej wspominałem, karasie, karpie, no i trafiają się również jesiotry. Jest to woda w tym momencie no kill. Jest zakaz zabierania leszcza i widać w porównaniu do 3 lat wstecz, kiedy jeszcze tutaj startowałem w Grand Prix Polski, że tego leszcza jest naprawdę dużo więcej i widać już efekt pracy okręgu tutaj tarnobrzeskiego, który widać, że serce wkłada w to łowisko i mamy piękną arenę zmagań wędkarskich. Jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy trening, to ciężko jest przeprowadzić właściwy trening tak naprawdę, kiedy nie trenuje zbyt wielu zawodników. I biorąc pod uwagę właśnie ten fakt, ta taktyka, która wydaje nam się najbardziej optymalna, została usadzona w środku pomiędzy dwoma zawodnikami. Ja mam ten towar, o którym Wam wcześniej wspominałem. Boguś jest po mojej prawej stronie, zamknął mnie z prawej strony. Paweł jest po mojej lewej stronie, zamknął mnie z lewej strony. Ja po prostu muszę sobie poradzić. Do tego, biorąc pod uwagę nasze wcześniejsze treningi, w zasadzie wczorajszy i jeszcze tydzień wcześniej jeden trening był, chłopaki byli właśnie na treningu, to mamy jeszcze jedną ważną rzecz, którą tutaj zauważyliśmy, że jednak łowienie na nieco większej odległości jest skuteczniejsze i z tego względu też oddaliliśmy się z tymi liniami, natomiast też nie łowimy wszyscy w jednej linii. Ja łowię w takiej środkowy dystans mam, Paweł się wysunął troszkę dalej, a Boguś nieco bliżej i tutaj właśnie w ten sposób jeszcze patrzymy na aspekt odległości, na to, czy ten towar poradzi sobie pomiędzy dwoma zawodnikami i czy będzie to odławianie bardzo skuteczne.
Zaczęliśmy wędkować jakieś 40 minut temu. Była flauta, nie było wiatru w ogóle, super się rzucało. W tej chwili już wiatr się rusza, ma wiać do 45 na godzinę. Tutaj warunki się bardzo szybko zmieniają, dlatego używam podajników z systemem ICS, żeby można było je szybko wymieniać, bo zaczynałem od podajnika 40 gram, w tej chwili już jestem na 50 gramach i przypuszczam, że około godziny 11 będziemy na 60. A żeby nie zmieniać całego zestawu, wystarczy tylko rurkę wyjąć i po prostu zmieniamy podajnik.
Tajemnicą nie jest też to, że na Szymanowicach działają robaki bardzo dobrze. No i my zdecydowaliśmy się używać wspólnie z naszą drużyną gnojaki. Te gnojaki bardzo drobno sobie ciachamy i dodajemy do naszej zanęty, do peletu w różnych proporcjach. Każdy tam, można powiedzieć, w tym momencie na czuja to jeszcze robi, żeby zobaczyć, jak duża ilość tych robaków jest potrzebna, a jaka ilość już zaczyna przeszkadzać podczas systematycznego i regularnego odławiania ryb. To, co jest najgorsze, jeżeli chodzi o ten trening, moim zdaniem to to, że w dniu jutrzejszym ma się załamać pogoda, dzisiaj w zasadzie w nocy, a za 2 dni mamy zawody, więc trenowanie w tych warunkach i to, co nam woda dzisiaj wypłaci, może być zupełnie inne niż to, co będzie na zawodach. No i ilość ryb, którą dzisiaj złowimy, będzie trzeba też podzielić przez pół albo 1/3, jeżeli chodzi o ilość ryb, którą będzie trzeba złowić na zawodach. Po prostu tych zawodników będzie więcej, będzie większa presja i będziemy musieli sobie po prostu tym towarem, który dzisiaj określimy jako drużyna, poradzić podczas zawodów. Jeżeli chodzi o ten zbiornik, na którym się znajdujemy, to tajemnicą nie jest i te osoby, które tutaj łowią, wiedzą, że przez ten zbiornik po całej długości przebiega koryto. Jest to stara rzeczka, która została zalana, kiedy ten zbiornik powstawał. No i nie zostało to koryto oczyszczone z drzew i krzewów. No i tak na dobrą sprawę mamy bardzo dużo zaczepów w tym starym korycie. Natomiast są takie fragmenty, gdzie tych zaczepów nie ma. No i ten, kto ma szczęście, to po prostu ich nie będzie miał, a ten, kto ma te zaczepy, to łowiąc za korytem musi szybko podnosić tą rybę, żeby nie zaczepiać. No i ważne jest moim zdaniem też to, aby łowić bardzo blisko tego koryta. Te ryby naprawdę tam się pojawiają, żerują. Natomiast na method feeder w porównaniu do klasycznego feedera mamy też taką możliwość, żeby wysunąć się nawet na 120 metrów. Te barierki oczywiście z tyłu troszeczkę blokują tutaj nasze rzuty. Można sobie spokojnie podejść troszkę wyżej i naprawdę bardzo daleko tutaj łowić.
Jeśli chodzi o rybki, no dopisują, coś tam złowiłem, udało się złowić parę leszczyków. Także jestem zadowolony, bo naprawdę bodajże 50 hektarów wody, to naprawdę tą rybę tutaj zlokalizować to nie jest taka prosta sprawa. Tym bardziej jak wiatr wieje, no to już w ogóle, żeby idealnie w punkt trafiać, to trzeba naprawdę się postarać.
Na co?
Łowię na sweet corna i pellet 2 mm.
W ostatnim czasie odbywa się tu też bardzo dużo zawodów karpiowych. No i wczoraj na treningu mieliśmy piękny przykład, jak duże i ładne karpie można tutaj złowić, bo mieliśmy karpia o wadze około 7 kg i był to ten przyłów, o którym mówiłem na początku, że może się po prostu tutaj przytrafić. Oczywiście przyłowem są też karasie, jak się ustawią, jest ich dosyć dużo, natomiast one mają też 1,5 do 2 kg. Dla osób, które nie są wtajemniczone w zawody feederowe w Polsce, dodam, że jeżeli chodzi o feeder klasyczny, to od wielu lat odbywa się Grand Prix Polski oraz Mistrzostwa Polski. Natomiast w Method Feederze takich ogólnopolskich zawodów organizowanych przez PZW nie było do tej pory. Teraz w PZW weszło we współpracę z Firmami, które pomagają właśnie zorganizować Grand Prix Polski w Method Feederze i te zawody, do których my się przygotowujemy, to są jedne z eliminacji, które odbywają się na terenie całego kraju. Około 400 chyba 30, może 450 zawodników. Tutaj w komentarzach możecie mnie poprawić, bo dokładnie nie jestem pewien, ale na pewno ponad 400 osób startuje właśnie na terenie całej Polski w eliminacjach do finału, które będą tworzyły pierwszą ligę oraz drugą ligę ogólnopolską w Method Feederze, nad którą właśnie też będzie już czuwało PZW, a takie zawody wyłonią grupę osób, która będzie mogła jechać oficjalnie na Mistrzostwa Świata. No i tak jak w Czechach, jak jeżdżę i spotykam się z moją drużyną na Węgrzech czy w Rumunii, to tam chłopaki to Grand Prix mają już od wielu lat, jeżdżą na Mistrzostwa Świata w Method Feederze i jeżdżą najlepsi właśnie zawodnicy z tych eliminacji, a w Polsce rozpoczyna się tak naprawdę dopiero ta klasyfikacja i takie zawody, nad którą będzie już pieczę trzymało PZW. No i dzisiaj też właśnie łowimy na PZW i stąd inna taktyka, inne łowienie, nie jest to typowa komercja. Trzeba tutaj łowić każdy gatunek ryby i punktować wszystkimi rybami, którymi tylko się da. Te warunki, które dzisiaj mamy, są charakterystyczne dla bardzo dużych zbiorników na otwartej przestrzeni, gdzie ten wiatr może się rozhulać i bardzo mocno napędzić. W tym momencie łowiąc na 90 metrach, na 100 metrach podajnikami 70-80 gram, musimy bardzo mocno brać poprawkę na ten wiatr. I ten nasz dzisiejszy trening pod kątem towaru i dystansu dodatkowo jest utrudniony. Natomiast wielokrotnie łowiąc na bardzo dużych zbiornikach w Czechach miałem okazję właśnie w takich warunkach łowić. No a dzisiaj moi koledzy Paweł i Bogdan mają okazję też tego troszeczkę zakosztować.
Moi drodzy, kończymy na dzisiaj nasz trening. Mamy nadzieję, że pokazaliśmy kolejny raz tak naprawdę, jak wygląda trenowanie całą drużyną. Już taki materiał kiedyś nagrywaliśmy. Byliście wspólnie z nami nawet w Rumunii na zawodach i widzieliście, jak taka zespołowa praca wygląda. Po dzisiejszym dniu tak naprawdę potwierdziło się to, co przypuszczaliśmy, czyli ten towar, który widzieliście i który ja rozrabiałem na początku, znowu po prostu najlepiej łowił i wybronił się nawet pomimo tego, że ja byłem w środku pomiędzy Bogdanem a Pawłem. I chyba na zawody mamy już mniej więcej wybraną opcję, którą będziemy stosować.
Koncepcja jest, także powinno być dobrze. A jak wyjdzie, to zobaczymy.
Na pewno, pomimo tego, że jest to method feeder, na pewno potrzebujemy używać robaki. Tymi robakami są gnojaki oraz białe kolorowe. Dodajemy niewielką ilość takich robaków i to naprawdę bardzo dobrze działa. Zresztą te osoby, które znają to łowisko, to wiedzą, że gnojak jest tutaj potrzebny podczas łowienia na tyczkę, na wagler, na odległościówkę, na feeder klasyczny i my też, pomimo tego właśnie, że łowimy na method feeder, to używamy tych robaków. Tak naprawdę trzeba podczas zawodów, pomimo tego, że mamy już wybrane opcje do łowienia, będzie trzeba cały czas Uważać i patrzeć, co się dzieje. No i tak samo wiatr, jak będzie mocno wiał, też trzeba wziąć poprawkę na to.
Dokładnie. Woda całkiem inaczej pracuje na dole, a całkiem inaczej u góry.
Dokładnie.
Wieje w prawo, a dołem ciągnie w lewo.
Na pewno trzeba w punkcie dobrze łowić, nie?
Dokładnie. Jak widzicie, na tym treningu zwróciliśmy na wiele aspektów uwagę, na zanęty, na pelety, na to, jak to pracuje, na to, czy robaki są potrzebne, na dystanse, na to, co się dzieje, kiedy wiatr zaczyna wiać. Jeżeli ciekawią Was takie treści, to zapraszam do polubienia naszego kanału, zasubskrybujcie go, wpadajcie na Facebook, tam są fotorelacje z naszych wyjazdów na ryby. My widzimy się na Facebooku, na fotorelacji właśnie z zawodów. Może uda nam się coś ugrać.
Na pewno. Na pewno. Coś ugramy, a co to wyjdzie w praniu.
<laughs> Albo będzie tak, albo będzie tak.
<laughs> Dokładnie, nie ma się co spinać.
Bądźmy dobrej myśli i tyle, nie?
Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym
Do usłyszenia. Trzymajcie
Trzymajcie się.
odcinku.
się.
Hejka.